Witam wszystkich. Transformator wysokiego napięcia do zasilania transformatora Tesli został już przeze mnie złożony. Tak się właśnie prezentuje. Mamy uzwojenie wtórne, uzwojenie pierwotne w dwóch kolumnach, uzwojenie wtórne w jednej kolumnie, wyprowadzenie uzwojeń. Będę teraz dokonywać pomiaru napięcia. Do tego celu właśnie mam tutaj taką sondę wysokonapięciową wraz z miernikiem. Na jednym mierniku będziemy odczytywać napięcie podawane na uzwojenie pierwotne, a na drugim mierniku napięcie wtórne. Muszę coś jeszcze podłożyć tutaj pod miernik, żeby było dobrze widać. Nie wiem, czy teraz coś tam... Trochę nam świetlówka za bardzo świeci. Zobaczymy, mam nadzieję, że na filmie to już będzie dostatecznie widoczne. Jeszcze przybliżę. O, w ten sposób tutaj na skalę. I teraz za pomocą autotransformatora będę zwiększył napięcie. <clears throat> Będziemy obserwować, jaki jest wzrost. Więc te 5 kV, jakie teraz mamy, otrzymałem przy około 100 V. To wartość 5 kV. Jedziemy dalej z napięciem. Przy prawie 200 V mamy już 10 kV, a zwiększając dalej napięcie do 230, tak jak mamy teraz tutaj, no uzyskujemy troszeczkę ponad 10. W tym przypadku jest to akurat dokładnie 12 kV. Do zasilania transformatora Tesli będzie nam potrzebne napięcie 10 kV, czyli musimy zasilić transformator napięciem około 200 V. Przy pracy z tym transformatorem już trzeba naprawdę uważać, zachować wszelkie środki bezpieczeństwa, ponieważ napięcie, jakie generuje, jest bardzo wysokie, ale mamy tutaj częstotliwość prądu taką samą jak w sieci, czyli 50 Hz. Dla naszego organizmu 50 Hz o napięciu 230 V jest już niebezpieczne, a jeszcze większe napięcie, takie jak tutaj mamy 10 000 V, nawet 15, jest już skrajnie niebezpieczne. Takie transformatory tylko większej mocy są właśnie stosowane w stacjach transformatorowych, gdzie odwrotnie wysokie napięcie jest przekształcone na niskie napięcie 230 V.
Dziękuję bardzo, jak zwykle zapraszam na moją stronę www.moje-laboratorium.pl, gdzie można oglądać inne projekty. Dziękuję bardzo.